Na początku krótka informacja, która nie została udzielona w filmie. Cała pirotechnika na ten odcinek została zasponsorowana przez PIROTECHNIK X i bardzo za to dziękujemy. No i nie przedłużam, zapraszam.
Siema widzowie, w dzisiejszym materiale mamy do przetestowania petardki bomb czerwone od, od, od Flaska. Kategoria F trzy. Posiadają one certyfikat C E. Cała paczuszka posiada ile? dziewięć przecinek osiem grama neku. Petardki prezentują się o w taki sposób. No i sobie je przetestujemy. A więc pierwszą sobie odpalimy luzem. Odpalaj. Weź jeszcze jedną i odpal.
Się robi. Widać?
No. Petardki walą bardzo mocno. Teraz odpalimy sobie jedną w wodzie. Petarda zgasła, weź jeszcze jedną.
Przytrzymam dłużej.
Tym razem wybuchła. Teraz odpalimy sobie jedną w trawie. Odpalaj. No, zrobiło ładne szkody.
Powinniśmy nagrywać.
A więc na koniec odpalimy sobie dwie naraz. Druga wybuchła na drzewie, pierwsza wybiła drugą. No i widzowie, my oceniamy petardki za, no, dobre, polecamy zakupić. No i jeżeli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. No i widzimy się w kolejnym. Cześć.
Siema.